Szanowni Państwo, dzisiaj naszym gościem jest pani Katarzyna Uroda z Fundacji Pro Prawo do Życia. Pani Katarzyno, jak wyglądają działania fundacji od czasu eskalacji działań wojennych na Ukrainie? Na co szczególnie Fundacja Pro Prawo do Życia kładzie teraz nacisk w swoich działaniach?
Dzień dobry Państwu. Mogłoby się wydawać, że jest odmienna sytuacja. Za wschodnią granicą jest wojna, bombardowane są osiedla, szkoły, szpitale i wielu ludzi zadaje pytanie, no dlaczego nie zajmiecie się teraz ofiarami wojny? Giną ludzie na Ukrainie, a wy dalej stoicie z tymi plakatami i zajmujecie się aborcją, tematyką aborcji. Okazuje się, że czasy wojny są szczególnym czasem, jeśli chodzi o walkę z aborcją. Działania przeciwko aborcji, działania antyaborcyjne nie tylko nie zdezaktualizowały się, ale nabrały nowego wymiaru. Widzimy ścisły związek pomiędzy ludobójstwem dzieci nienarodzonych, to jest największe ludobójstwo we współczesnej historii, rocznie ginie kilkadziesiąt milionów dzieci, każdej sekundy dwoje dzieci, można już powiedzieć, i jest to niesamowita rzeź ludzi niewinnych, najbardziej bezbronnych. I tak jak matka Teresa z Kalkuty powiedziała, jeżeli matce wolno zabić własne dziecko, to co nas powstrzyma, żebyśmy się nie pozabijali? I jest to bardzo logiczne, to co powiedziała. Jeżeli rodzice podnoszą rękę na własne dziecko, no to jaki jest problem, żeby podnieść rękę na kogoś zupełnie obcego, z obcego państwa? I to jest takie przełożenie. To jest kwestia natury moralnej, natury duchowej. Teraz napływają do Polski setki tysięcy, w zasadzie już miliony uchodźców z Ukrainy. Wśród nich większość to są kobiety z dziećmi, które uciekają przed wojną i niestety organizacje proaborcyjne, zbrodnicze organizacje nie próżnują i już kierują swoją ofertę do Ukrainek. Wydają materiały w języku ukraińskim, ogłaszają się na stronach internetowych, podejmują już współpracę z ginekologami ukraińskimi w celu organizowania zbrodni na dzieciach ukraińskich, czyli dzieci, które nie zginęły od bomb, nie zginęły wskutek na działań napastnika, mogą zginąć na terytorium Polski wskutek działań aborcjonistów.
To jak w takim razie rozumieć zachowanie organizacji, można by powiedzieć globalnych, takich jak na przykład Amnesty International, która zwraca uwagę na to, czy aby kobiety, które uciekły przed wojną z Ukrainy do Polski, czy będą miały zagwarantowane prawo do zabicia własnego dziecka. Jak to się wpisuje w, w to, co ta organizacja głosi, która rzekomo ma się zajmować prawami człowieka, jak to ona sama mówi?
No, to jest, to jest jakiś Mount Everest absurdu i hipokryzji. Organizacja, która walczy przeciwko torturom, nieludzkiemu traktowaniu, de facto nawołuje, żeby maleńkie dzieci były torturowane i nieludzko zabijane. Tylko proszę zwrócić uwagę, że działacze Amnesty International i innych tego typu organizacji, oni nie mówią o zabijaniu dzieci. Oni mówią o prawach reprodukcyjnych, o prawie do przerywania ciąży, nazywają to prawem człowieka. Jest to ubrane w taki aparat pojęciowy, żeby odwrócić uwagę od tego, czym to tak naprawdę jest. Tak jakby niektórzy mogli powiedzieć, że teraz Rosja dokonuje denazyfikacji Ukrainy. Tak? Można nazwać denazyfikacja, można nazwać likwidacja obiektów, różne można użyć pojęcia, żeby zakamuflować, że chodzi tak naprawdę o zabijanie ludzi. I niestety w dzisiejszym świecie widzimy, że rozmaite gremia międzynarodowe, organizacje międzynarodowe, rozmaite instytucje, które zdawać by się mogło mają stać na straży dobra ludzkości, tak naprawdę afirmują zbrodnie przeciwko ludzkości, bo aborcja obecnie jest w zasadzie jedyną zbrodnią przeciwko ludzkości, która jest uważana za coś legalnego i za coś moralnie dopuszczalnego. I nawet jest nazywana prawami człowieka. Gremia europejskie żądają, żeby Polska uznała aborcję za prawo człowieka. A tymczasem można się zapytać, czym się różni zbombardowanie szpitala, przedszkola, żłobka od brutalnego wyrwania dziecka z łona matki, od rozszarpania dziecka, od zatrucia go i zakończenia jego życia. Czym się to tak naprawdę różni? No efekt jest ten sam, następuje śmierć niewinnych osób. Natomiast aborcja jest tym bardziej tragiczna, że jest najczęściej dokonywana na zlecenie jednego bądź dwojga rodziców dziecka. I ci, którzy teraz wołają za dostępem do aborcji, którzy finansują organizacje zbrodnicze aborcyjne, tak naprawdę stawiają się w jednym rzędzie z tymi, którzy bombardują żłobki, szpitale, przedszkola, osiedla mieszkalne. I niestety świat tego nie widzi, świat tego nie chce zobaczyć. I niestety ci, którzy uważają, że walczą z ludobójstwem wojny, którzy pragną pokoju, wołają o pokój, tak naprawdę nie widzą korzenia, korzenia zła. A tym korzeniem zbrodni wojennych są zbrodnie dokonywane na maleńkich, niewinnych dzieciach. Zresztą oprócz aborcji mamy też do czynienia z handlem urodzonymi już dziećmi, mamy do czynienia z organizacjami pedofilskimi, które wykorzystują dzieci w haniebny sposób dla swoich zysków. Mamy do czynienia z surogacją na Ukrainie, to jest bardzo duży problem. Teraz się okazuje, że mnóstwo noworodków, niemowląt nie może opuścić Ukrainy. Są tak zwane, można powiedzieć, są dziećmi niczyimi, tak? Były zamówione przez pary z zachodu, kupili sobie dzieci jak przedmiot i teraz nie mogą ich odebrać z uwagi na działania wojenne. Nie możemy liczyć na pokój w świecie, gdzie człowiek jest traktowany tak przedmiotowo. Można go kupić, sprzedać, można zabić, jeżeli jest wybrakowany, jeżeli powstał w nieodpowiednich okolicznościach. I trudno jest w tym momencie liczyć na to i wymagać, że ktoś nagle okaże miłosierdzie i nie będzie podejmował działań wojennych. Ci, którzy rozliczają teraz tych, którzy dokonali inwazji, rozliczają ich, no i słusznie, bo to była oczywiście, to jest napaść na, na Ukrainę, ale ci, którzy rozliczają, sami często mają krew na rękach niestety.
Na czym obecnie koncentrują się działania Fundacji Pro Prawo do Życia? Co jest najważniejsze w obecnych działaniach w tym czasie?
W obecnym czasie najważniejszym działaniem nadal jest ratowanie dzieci przed aborcją i tym samym ratowanie kobiet przed tragedią aborcji, bo aborcja zabija fizycznie dziecko i duchowo, psychicznie zabija kobietę, a niekiedy również fizycznie, bo są poważne powikłania po y, aborcji.
Zwracamy uwagę na tragedię najbardziej wykluczonych dzieci. Teraz w okresie wojny za wschodnią granicą mamy grupę dzieci, na którą z jednej strony czyha najeźdźca, Rosja, dzieci, które uciekły przed wojną pod sercami swoich matek, niestety nie są również bezpieczne w naszym kraju, bo w Polsce z kolei na te dzieci czyhają hieny aborcyjne. I to są dzieci najbardziej wykluczone, najbardziej dyskryminowane. I o te dzieci trzeba się upomnieć, trzeba pokazywać Ukrainkom i Ukraińcom, czym tak naprawdę jest aborcja. Zdecydowana większość z nich w swoim kraju nie miała okazji zobaczyć fotografii ofiar aborcji, nie mieli okazji przekonać się, czym jest tak zwane prawo wyboru, czym są tak zwane prawa reprodukcyjne. Nasza fundacja niedawno zakupiła również wózki dziecięce. Przekazaliśmy do organizacji, która zajmuje się rozdzielaniem wśród potrzebujących Ukrainek. Bardzo trudno jest przemieszczać się z małymi dziećmi, trzeba wsiadać do pociągu, potem się wysiada z pociągu, dziecko cały czas jest na rękach, no i nie ma czym dziecka przewieźć i w takiej sytuacji wózek jest czymś niezbędnym. I to też niedawno takie, taką akcję podjęliśmy. Bardzo są ważne działania pomocowe, trzeba pomagać, to jest bardzo istotne, ale trzeba również się upominać o tych. Formą pomocy również jest ostrzeganie przed aborcją, ratowanie dzieci przed śmiercią z rąk aborterów i ratowanie kobiet przed wieloletnim zmaganiem się z syndromem poaborcyjnym.
Bardzo dziękujemy Pani Kasiu za tą rozmowę i życzymy powodzenia w działaniach.
Bardzo dziękuję. Zachęcam Państwa do wchodzenia na w w w kropka strona życia kropka p l. Zapraszamy Państwa do przekazywania jednego procenta z rozliczeń podatkowych na Fundację Pro Prawo do Życia, na ratowanie dzieci przed okrutną śmiercią w wyniku aborcji. Mamy ponad miesiąc na dokonanie rozliczeń. Mogą być Państwo pewni, że te środki zostaną jak najlepiej wykorzystane.